Felipe, co tam?
Tak? No właśnie jestem fryzjerem tutaj e, i zobaczcie na to. Tutaj Marcin. Delikatna grzywka to jest podstawa. Za chwilę u mnie też pojawi się efekt wow.
Chcesz coś powiedzieć ciekawego nam?
Um, co można powiedzieć ciekawego?
To jest live teraz nasz.
Co?
Nie, żartuję.
A, ty...
Leo, co robisz?
Witam, e, za chwilę zaczynam e, analizę. Halo.
Jest siła, jest moc. Byliśmy tutaj całą noc, a teraz jesteśmy tu od rana. Cześć, pozdrawiam cię, kochany.
Ja też mam coś powiedzieć ciekawego? Eee, tak.
Tak smutnie wyglądasz, Fryderyk.
Wiesz co, szkoda mi po prostu Devil's One. Starają się, dużo pieniędzy włożyli, no i przegrać z nami, trochę wstyd.
Niedługo, Maciek, komentujesz. Co tam ciekawego powiesz?
No nie tak niedługo. Przede wszystkim mam nadzieję, że League of Legends to gra, która szybko umrze.
Kinga, ale ty jesteś zdrowa. No i gratki, gratulacje. <laughs> Także całe, wszystkie, prawie wszystkie komentarze o Kindze.
Nie wyrabiają, nie wyrabiają. No zobacz, Tasz sam, no i Tasz wygrywa dogrywka.
Czy lubi pani czacze? Czy czacze pani zna? Ja pani wytłumaczę, co znaczy czaczeta dla pani czaczeta.
Ratatata. To jest ratatata.
Kinga, nie obgryzaj paznokci. Archie, nasz gwiazdor, jak tam się wypowiadał? Jak, jak wywiadzik?
Bardzo dobrze.
Tak odpowiadałeś jak mi teraz?
Tak.
Fajnie było?
Fajnie.
Przyjdziesz jeszcze?
Nie.
Jak na pierwszego pola sama była bardzo, bardzo dobra ta rotacja. No, mega ryzykowna opcja, ale jednak.